Cofniemy się teraz do czasów tak dawnych, że pamiętałaby je jeszcze mała Ciri. Kiedy Delta pozostawał tylko nauczycielem, pasjonatą ziół i herbaty, ze szczerym uśmiechem i niewinnością, tak szczerą, że bijącą po oczach. A cała ta historia była winą nikogo innego jak...
Agrest!
Mundus wydarł się do niego przez całą jaskinię. Szary wilk rzucił Delcie zażenowany uśmiech.
Cicho tam, ptaszyno. Mamy gościa.
Mruknął. Sprawiał wrażenie miłego i uczynnego. Och, słodka iluzjo. Jak wtedy głupiutki Delta śmiał przeoczyć cię w tak oczywistym miejscu.
Gościa? O, witajcie, gościu.
Zza rogu wyszedł przedziwny ptak o długiej szyi i szczudłowatych nogach.
Moje uszanowanie.
Zaśmiał się granatowy, zestresowany wilczek.
W każdym razie, wracając do tematu. Kim, powiadasz, chciałbyś zostać?
Medyczne pole macie zajęte, czyż nie?
No tak, mamy naszą kochaną medyczkę oraz dwóch jej pomocników, więc nie ma tam już miejsca dla nikogo innego.
A nauczanie?
A widzisz, mamy pozycję nauczyciela medycyny. To jakieś powiązanie, czyż nie?
Szara sierść odsłoniła błyszczące białe kły, a złote oczy zabłyszczały przyjaźnie.
Tak, jeśli jest wolne, to...
Jest wolne i jest twoje. Witaj wśród nas, Delto.
Agrest rozłożył ręce, a mały głupiutki Delta wyszczerzył się w radości. A potem historia popędziła swoimi torami. Delta natknął się na pewnego rudego nauczyciela łowiectwa i nawiązał z nim nić porozumienia. Dogadywali się dobrze. W tym samym czasie znalazł swoją norę, urządził ją i uporządkował. A potem napatoczyła się Ciri, wchłaniająca każde słowo jego wiedzy. Zadomowił się. Pewnego razu, zbierając zioła na lekcję, gdyż stanowisko zielarza było zajęte i nie będąc godnym zaufania do przynoszenia dodatkowych ziół do jaskini medycznej mógł robić to wyłącznie jako hobby, natknął się na pewien nietypowy zapach. Drapiąca w gardło woń przyciągnęła go blisko granicy z jabłoniowymi ziemiami. Stawiając łapy poza nią, poczuł przypływ niepewności, jednak nerwowo przełykając ślinę, ruszył w poszukiwaniu źródła mącącego w nosie zapachu. Znalazł go zaskakująco szybko. Dwa wilki siedziały, śmiejąc się głośno, oparte o starą jak świat kłodę, która wyglądała, jakby miała zaraz zapaść się pod ich ciężarem. W łapach trzymali dwa starannie zakręcone zawiniątka, podpalone z powoli uciekającym do góry dymem. Raz po raz zaciągali się nim i wybuchali rozmową i chichotem. A jakie bzdury opowiadali. Delta spokojnie podszedł bliżej i spoglądając na nich spojrzał w ich oczy. Ich źrenice rozszerzone do granic możliwości wbiły się w niego. Przekrwione białka wyschły, gdyż brakowało im nawilżenia, jakby dwa wilki kompletnie zapomniały, że należy mrugać.
Witam, witam. Kogo my tu mamy?
Jeden z nich wstał, zataczając się niczym po alkoholu.
Piękną damę?
Nieznajomy zbliżył się na kilka kroków. Delta zmarszczył jedynie nos, gdyż smród dziwnego papierosa i odór samego wilka drażniły jego drogi oddechowe.
Żałosne.
Skomentował, widząc, jak ten wywala się tuż przed nim. Może wyglądał na takiego, który zająłby się każdym, jednak gdy spoglądał na obrazek taki jak ten, odzywały się w nim jego demony. Śmiejące się w duszy i radujące z czyjegoś nieszczęścia, z radością patrzące, jak wilki męczą się i staczają, pochłonięte tym dziwnym stanem. Krzywy uśmiech wkradł się na pysk niewinnej kulki futra.
Doprawdy żałosne.
Odwrócił się i odszedł. Nie oglądał się za siebie, choć nie był pewien, czy tym samym nie skazał dwóch żyć na śmierć. Nawet jeśli nie obchodziło go to. Czas wrócić do domu.
Czyż nie?
Zatrzymał go niski i chrapliwy głos zza pleców. Jego oczy zabłyszczały w zapadającym mroku, kiedy odwrócił się, aby zmierzyć spojrzeniem obcego basiora. Jego pysk zdobiła szrama na oku, a futro zdawało się nie widzieć wody od wielu lat. Zęby przeżółkłe, a mięśnie dobrze zbudowane wskazywały na to, że z pewnością był silny. Chociaż być silniejszym od kulki sierści, jaką był Delciak, nie było ciężko. Jednak kiedy tylko ich oczy się spotkały, atmosfera zgęstniała. Sierść obojga nastroszyła się.
Kim jesteś?
Delta szeptał, jednak jego głos, jakby niesiony posłusznym wiatrem, był doskonale słyszalny. Nie był bezbronny. Nigdy.
O, to samo mógłbym spytać ciebie.
Jego potencjalny przeciwnik nawet nie drgnął, chociaż zawahanie w jego oczach nie umknęło uwadze mniejszego.
Mam na imię Delta. Czego chcesz?
Przedstawił się pobieżnie.
O, bardzo srebrzyste imię.
Obaj nie do końca wiedzieli, czy miał być to komplement, czy obelga.
Moje imię jest Doom.
Szyderczo prześmiewczy uśmiech wkradł się na pysk silniejszego wilka.
I co w związku z tym? Mam ci wytknąć, że co? Śmierdzisz? Spadłeś z jabłoni?
Delta skrzywił się. Po części już rozumiał, dlaczego niektórzy nie cierpią tubylców.
Ach, spokojnie, spokojnie. Widzę, że twoje futro jest całkiem mylące. Nie wyglądasz na takiego, który by tak pyszczył.
Tamten przysiadł sobie, jednak nauczony pogonią za przeszłością Delta nie przestał być uważny.
Do czego zmierzasz? Bo widocznie to robisz i niepotrzebnie przedłużasz.
Warknął. Potrafił być i miły, i niemiły, ale co to miało do rzeczy?
Ach, byłbyś idealny. Jeszcze powiedz mi, że zapach ziół mnie nie zmylił i miłujesz się w tym?
Tak, tak. Czego chcesz?
Ponaglił go, stając przodem i cofając się powoli. Krok po kroku, tip-topkami.
Szukam kogoś, kto przeniósłby mój biznes poza granice tej watahy, gdyż nie przynosi ona zbytnich zarobków.
Przynajmniej nie z takimi debilami, jakich widziałeś. Żałosne kupki mięśni, głupie i nierozsądne. Skazane na śmierć. Wracając, wydajesz się być do tego idealny. Drobny, widocznie słaby fizycznie i taki mizerny. A jednak śmiejesz się z czyjegoś nieszczęścia. Nie chciałbyś karmić tych demonów?
Zaczął krążyć wokół Delty niczym sęp nad truchłem. Delta za to obserwował go ruchami głowy.
Mój biznes tutaj jest. Wegetuje, nie przynosi zysku. A tam, na chabrowych terenach nikt nie chce zbliżać się do wilków z watahy jabłoni. Gadaliby tylko z tymi nadziejami całymi. Snoby snobów warte. Ale to nieważne, nieważne. Ważne, czy chciałbyś dowiedzieć się coś więcej. Nakarmić tego potwora, który siedzi w tobie i naśmiewa się ze słabych psychicznie. Udowadnia ci, że jesteś od nich silniejszy.
Stanął blisko małego ciałka, które zawahało się przed ucieczką. Delta stał jak pieniek, myśląc. Coraz ciężej było mu ukrywać, jak wredny potrafi być, a ciągłe trzymanie uśmiechu na ustach bywało męczące. Zerknął jeszcze na owego Dooma.
Co oferujesz? I na czym to polega?
Ach, więc zgadzasz się.
Jego pysk się rozjaśnił.
Tego nie powiedziałem.
Minął go, pomiatając swoim ogonem.
No tak. To więc oferta prezentuje się tak, że będziemy dostarczali ci narkotyki. To takie środki.
Wiem, co to jest. Nie jestem aż takim debilem. Nie znam ich wszystkich, co prawda, ale znam parę.
Zażywałeś?
Nie, na szczęście nie. Paskudztwo robi z umysłu papkę.
No tak, w każdym razie. Będziesz polował na chętnych do zażywania. Pobierał opłaty i dawał nam 80%.
Dobre sobie, 80. I co? Za resztę kupię sobie plastikowy pierścionek?
Delta skrzywił się. Sam nie wiedział, dlaczego to powiedział, jednak coś mówiło mu, że robi dobrze.
Dobra. 50 na 50. Pół na pół.
40 dla was.
Porady, jak dbać o pewne zioło.
Doom wystawił łapy przed siebie.
Stoi jednak jedna zasada. Pozwalasz mi działać po swojemu.
Delta zmrużył oczy, podając mu swoją maleńką łapkę. Ich ślepia zeszły się. Te obrzydliwe, szare oczy i dwukolorowe, świecące mętnym błyskiem tęczówki. Ich łapy połączyły się w ciasnym uścisku.
Kto by pomyślał, że taki słodki, niewinny wilk mógł podjąć się czegoś takiego, czyż nie? No właśnie nikt. Dlatego ten plan był tak doskonały, a snujące się w myślach Delty kolejne kroki oscylowały na granicy normalności i szaleństwa.
Wiem, co robię, Doom. Zaufaj mi.
Delta machnął łapą na pachołków starego basiora, którzy uczyli się od niego dbania o marihuanę.
Oj, Delto, to nie tak, że ci nie ufam. Po prostu martwię się, że coś ci się stanie. Mimo wszystko to ludzkie siedlisko.
Delta przewrócił oczyma.
Wiem, poradzę sobie. Tak jak poradziłem sobie z Mundusem. Zamilkł? Zamilkł, więc ty też zamknij mordę.
Ej! Uważaj na język, jak mówisz do swojego mistrza, kundlu!
Jeden z pachołków wstał pobudzony.
Dobra, zamknij się, Knut. Wracaj do roboty.
Doom zbył jego komentarz, więc Delta uczynił to samo.
Twój plan jest pełen dziur, maluchu. Jesteś świetnym dealerem. Masz już dwóch klientów, którzy grzecznie płacą. Po co ryzykować?
O, mój drogi, bez ryzyka nie ma zabawy. Poradzę sobie. Jeszcze będziesz mi dziękował za moją odwagę.
Pomachał mu palcem przed pomarszczonym pyskiem i wstał. Czas był na niego. Z pełną torbą dostawy ruszył do domu.
Nie daj się zabić, Delta.
Krzyknął za nim Doom, a ten na pożegnanie tylko zamiótł mu ogonem. Nie miał zamiaru dać się zabić. Nie ludziom. Jego misja poszła zgodnie z planem, a podobno miała tyle dziur. Ha, dobre sobie. Wracał właśnie z wyprawy do wielkiego miasta. U jego boku wisiały dwie obładowane po brzegi torby. Szedł powoli i spokojnie, zadowolony z siebie. Miał wielkie szczęście, że posiadał moce telekinezy i czytania w myślach. Bez tego mogłoby być raczej marnie, jednak nie było. Teraz jego zdobycze delikatnie szeleściły i klekotały w torbach, podnosząc ego młodego basiora. Jego myśli rzucały się na wszystkie strony świata, a on sam podziwiał siebie coraz mocniej. Wszedł do swojej nory i zaciągnął się zapachem chłodnej ziemi.
Witaj w domu, Delta.
Szepnął sam do siebie, skrywając torby w małej skrytce wraz z resztą narkotyków. Chcecie wiedzieć, co takiego mały wilk targał przez taki kawał drogi? Otóż leki. Ludzkie leki, uspokajające. Podobno jedno z lepszych i łatwiejszych do złapania uzależnień wśród dwunożnych. Delta planował przetestować, w jaki sposób działają one na wilki. Jeśli dobrze, oznaczało to początek jego władzy nad ich małym narkotykowym światkiem. Usiadł sobie przy stole, myśląc chwilę. Przed nim widniała kartka papieru skradziona w tajemnicy przy dostawach do jaskini Alfy. Miało się te swoje umiejętności. Jednak skupmy się na zawartości kartki.
Niedbałym, niewyraźnym pismem Delta wypisał na niej imiona i pewne cechy, aby ułożyć sobie dalszy plan działania. Niechlujne literki głosiły bowiem: Agrest, może być ciężko, uparty stary dziad. Paki, trzeba uważać na Ira. Flora, za spokojna, ale łatwa. Kali, łatwa zdobycz, jednak może być ciężko ze szkłem. Kara Ciri, szkło. Szlag go trafi. Delta skrzywił się, widząc swoje zapiski. Największą przeszkodą bowiem byli właśnie śledczy. Jakby tylko coś wyniuchali, cały misterny plan poszedłby się jebać. Jednak wybór ofiary także był ważny. Upolowanie Kary, czy ledwo dorastającej jeszcze szczenięcej Ciri, dałoby łatwe pole do eksperymentów, jednak ryzykowało się zabawą pod nosem szkła, a to brat Agresta. Poruszenie reakcji łańcuchowej było zbyt proste. Ten plan wymagał trochę innego podejścia.
Delta!
O wilku mowa. Niewyrośnięta ciapata Ciri wpadła przez wejście do jego norki. Z szerokim uśmiechem odłożył kartkę na bok i sięgnął po dwa kubeczki, gdyż na zewnątrz było zimno i padał śnieg.
Co cię tu sprowadza, Ciri?
Zagadnął, zaparzając im wywaru z liści różnych ziół.
Odwiedziny.
Szczenie przysiadło się do stołu.
Niech zgadnę. Nauka.
Zaśmiał się, podając jej kubek.
No, tak.
Delta odetchnął, kiedy wreszcie posłał młodą do swojego domu. Jej niewinność i uroczość sugerowała, że plan Delty mógł okazać się niepowodzeniem, spalić na starcie, a to spotkanie tylko go w tym utwierdziło. Kara tym samym wysypywała się razem z córeczką. Warknął cicho. Kali? Szkło. Szkło, ten szkło nieszczęsny. Stał mu za bardzo na drodze. Jednak jeszcze pochłaniała go bezwładność i nic nie mógł z nim zrobić. Jego zniknięcie lub śmierć wzbudziłaby za wiele podejrzeń. Za wiele. Kręcąc się po norze z kartką lewitującą przed pyskiem, nadal się zastanawiał. Miał już gotowe środki. Ofiara. Tylko wybrać. W czym problem? A otóż był. Zirytowany w końcu wybrał najmniejsze zło. Biorąc jeden kartonik niewinnych tabletek, spakował na wynos także cierpliwość i udał się w kierunku jaskini pewnego wilka. Wchodząc do środka, zastał Agresta samego. Zero zapachu piór.
Witaj, Delto, co cię sprowadza?
Próbował być miły, jednak nie uniósł głowy z nad papierów.
Odwiedziny. Nie mam Mundusa?
Upewnił się niewinnym tonem, rozglądając ponownie.
Jak do niego, to musisz iść do jaskini wojskowej.
Nie, nie. Ja do ciebie, przyjacielu. Padnięty, zestresowany.
Przysiadł się bliżej. Tak po prostu zagadując. W końcu co w tym złego?
Tak, jabłonki robią nam problemy z kartkami. Etaj narzeka na starość i swoje kości, Mundus na brak środków na wojsko i jego kiepski stan. A ty? Przyszedłeś na coś ponarzekać?
Nie, przyjacielu. Dzisiaj nie będę narzekał, bo nie ma na co. Ale wiesz, skoro chodzisz taki zestresowany i pomyślałam od razu o tobie, jak to dostałem i no, wiesz.
Mieszał się w słowach. Im bardziej głupiutko i niewinnie brzmiał, tym lepiej. Widział, jak uszy Alfy unoszą się delikatnie.
Ach, może powiem od razu. Leki. Takie ludzkie, uspokajające. Mój przyjaciel z piórami, bocian Karl, przylatując, jak leciał w ciepłe kraje, to, no wiesz, przyniósł i mam parę na zbyciu. Chcesz spróbować?
Co bezpieczne jest?
Szczerze, wziąłem tylko dwie, więc nie jestem pewien, ale stabilizują emocje, są lekkie dla żołądka. Nie wyglądają na nic złego.
Kłamstwo jakoś tak samo uciekło mu z ust.
Pokaż to.
Delta podał trzymane ciasno w łapkach pudełko starszemu. Ten obejrzał je i poczytał zapiski, hieroglify ludzkie.
Nie wyglądają źle, mogę spróbować.
Powiedział, machając głową na boki.
Daj znać, czy pomagają i czy próbować zdobyć ci więcej.
Zawołał na odchodne Delta, szczerząc się, kiedy już wyszedł z jaskini. Pułapka została zastawiona.
Coś ty mu dał.
Mundus pojawił się przed nim niczym narodzony z cienia. Delta uniósł pysk i włożył parę ziół, które trzymał do torby wiszącej na boku.
W sensie, co? Komu?
Spytał kompletnie wybity ze swoich myśli i rytmu.
Agrestowi. Skończyło mu się i chce więcej.
Ptak przetarł skrzydłem dziób, niczym wilki miały w zwyczaju pyski, a ludzie skronie.
A, te leki od bociana masz na myśli.
Delta załapał i od razu zaczął grać na własnych kłamstwach. Maska niewinności pozostawała najważniejszą, jaką mógł mieć.
Tak, tak, dokładnie. Masz jeszcze?
<laughs> Sam nie mógł przyjść? Duma kole? Mam. Mam jeszcze jeden świstek. Chodź.
Delta przekazał mundurkowi jeden płatek pełen białych tabletek.
To bezpieczne?
Dopytywał się ptak.
Nie wiem, ale ze składu i działania na mnie i Alfie nie wygląda na zagrażające zdrowiu.
Rozumiem.
I odszedł, a Delta zacisnął zęby nieco zirytowany. Że też ten staruch nie umiał trzymać języka za kłami. Musiał wszędzie posyłać tego szarawego inteligenta, nakrytego płaszczem nasiąkniętym brunatną krwią. Westchnął ciężko i cierpko. A Agrest padał powoli. Starannie poukładane gałęzie miały się niedługo złamać pod jego ciężarem. Wystarczyło tylko nakarmić go odrobinę więcej. Delta ucieszony przytulił Ciri. To ona przyczyniła się do tego, że dostał wymarzone stanowisko. Pomocnik medyka. To brzmiało tak dzielnie i dumnie. No i dawało mu większe pole do popisu względem dealerki. Jego baza klientów szybko powiększyła się. Oczywiście Doom widział to i uśmiechał się pod nosem, licząc swoje 40%, które, bądźmy szczerzy, nie było byle jaką sumką. Jednak Delta nie spodziewał się Domino jako nowej klientki. Nie narzekał.
Ale jego plan, pierwszy i najbardziej pielęgnowany, właśnie miał rozkwitnąć. Kiedy Delta kręcił się po swoim domku, swojej kochanej norce, w której bywał coraz rzadziej, usłyszał zasapany oddech, urywane wdechy i pospieszny krok. Do jego domu wkroczył niespodziewany gość. Delta akurat układał zioła w schowku, więc wyszedł osobie na spotkanie. Jednak nie spodziewał się zmierzyć oko w oko z Agrestem.
Delta, leki na gwałt. Dawaj je, gdzie je masz?
Dopadł do niego. Rozbieganym wzrokiem majtał po całym pomieszczeniu.
Puść mnie, proszę.
Zapiszczał wilk. Oczywiście jego żądanie zostało spełnione. Siadł sobie na spokojnie, patrząc na to zjawisko. A Agrest niecierpliwił się. Jednak to było silniejsze od małego wilczka.
No, spójrz na siebie.
Zadrwił z przywódcy.
A powiadano mi, że jesteś silny. Ha! Gówno prawda. Wpadłeś w zwykłe leki.
Zaśmiał się, podziwiając swoje dzieło. Nie spodziewał się tak szybkiego uzależnienia.
Dobra, dobra, uzależniłem się, rozumiem. Ale nie mogę bez tych leków, wszystko mnie wkurwia.
Warknął zirytowany, siadając i rzucając ramionami.
<laughs> Właśnie widzę. Mam sporo w zapasach, ale od teraz nie są darmowe.
Co?
Wielki znak zapytania rozbłysnął na pysku szarego wilka.
Nie, ja nie mam przy sobie ani klepaka, a potrzebuję ich już teraz.
Oj, wiem, ten raz ci daruję. Dostaniesz pół zwitka. I za pół zwitka będziesz płacił, a ja zniżę ci cenę za pewne przywileje.
Spojrzeli na siebie. Granatowa łapa wysunęła się w stronę Alfy.
Mój biznes w końcu musi rosnąć.
Wtedy też chyba coś zaskoczyło w głowie u Agresta. Jakby te nieszczęsne zębatki zostały zmuszone do myślenia. Podał łapę młodszemu.
Tylko nie sprzedawaj im największego gówna jak w jabłoniach, okej?
Delta pokiwał na okej.